Drogi Lwie, droga Lwico, mam dla Ciebie karty na tydzień pomiędzy 7 a 10 grudnia. W pierwszej połowie tygodnia możesz być w energii dziewiątki kielichów. Widzimy na niej mieszczanina, który coś pysznego nalewa do tych 9 kielichów. I za tym kontuarem po przeciwnej stronie stołu stoją takie dzieciaczki, właściwie wspierają się na brodach, bo są zbyt małe, żeby dosięgnąć i tęsknie wpatrują się w ten lecący do pucharów płyn. Natomiast ten mieszczanin prawdopodobnie nie chce się z nimi podzielić, więc jest to dla nas wskazówka, żeby doceniać po pierwsze to, co mamy, po drugie, żeby dzielić się tym, co mamy. Niekoniecznie w wymiarze finansowym. Być może, drogi Lwie, droga Lwico, masz jakąś możliwość zobaczenia, kto w Twojej okolicy potrzebuje na przykład pomocy przed świętami. Wiecie, są różne organizacje, stowarzyszenia, jakieś komitywy sąsiedzkie. Naprawdę czasami drugi człowiek niekoniecznie nawet potrzebuje naszych pieniędzy, tylko naszej uwagi, czy też chwili właśnie pobycia z drugim człowiekiem. I przed świętami nabiera to szczególnie ważnego znaczenia. No a druga wskazówka z tej karty, którą ja zawsze mówię, zobaczcie, ten mieszczanin jest taki, no kiedyś były trochę inne kanony piękne, ale taki zadbany, dobrze odżywiony. I wiadomo, że trzeba być ciało pozytywnym, ale jeśli, drogi Lwie, droga Lwico, czujesz, że tam jest jakiś nadmiar albo że coś ci przeszkadza, to może troszkę poćwiczyć, wprowadzić coś do codziennej rutyny, może troszkę zmienić jadłospis, może troszkę mniej słodyczy. No ale wiecie, każdy z nas zmaga się ze swoimi słabościami. Osoba mówiąca teraz również. No a karta po prawej na drugą część tygodnia to rycerz mieczy. To może być tak, że wpadnie ci na przykład do głowy zarąbisty pomysł, ale nie porywaj się z tą motyką na słońce, nie próbuj tego wdrażać z końcem tygodnia, tylko może na spokojnie przemyśl, czy ta inicjatywa ma szansę powodzenia. Bo ten rycerz pociągnie ten tłum ze sobą, ale wiadomo, że na każdej wojnie są ofiary i to ofiary nawet śmiertelne. I druga rzecz, słuchajcie, powiem jeszcze szybciutko, bo czuję, że potrzebuję, to też może być osoba, która może się pojawić w Twoim życiu, no i może zrobić tak zwany przeciąg, czyli charyzmatyczna, cudowna i tak tylko na chwilę. No i pytanie, czy tego potrzebujemy? No co komu jest pisane i co jakby nie mnie to oceniać. Drogie lwy, dobrego tygodnia i nie tylko.